No pewnie, że idzie. Nareszcie nam się za wcześnie, co?
No nie wiem, czy się...
Zdążyłeś.
Jeszcze raz.
Ale pięknie!
No pięknie.
Nie.
A tak powolutku też. Jak jej się spodobało, Domisia.
Nie, widzisz? Widziałeś, jak ładnie szła.
Sama się cieszy, Marysia.
Ale za pierwszym razem jak ślicznie!
No i wtedy też gorzej jakoś tak.
Ale to chyba za daleko, mama. To nie,
Natalka.
Się cieszy.
ona nie przejdzie tyle.
Powolutku, nie, bo ona się teraz śmieje. Idzie, idzie.
Oj.
Mam.
Nie, nie, nie.
Juuu.
No nie da się nakręcić. Czy masz?
Tak.
Ona się teraz śmieje, a wtedy jeszcze...
Ale trzeba takie po dwa, trzy kroki dawać, bo jednak...
No, teraz już się tak rozbrykała, no.
No ona się wygłupia, no.
Tup, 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 tup.
Nie, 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 już tak.
Wtedy nie była rozbrykana. Fajnie, czy nie?
No,
Ojej.
Mhm.
Może nam się jutro
pięknie poszłaś za pierwszym razem. Taka zdolna jesteś.